Dziennik pokładowy misji ratunkowej statku kosmicznego Badger's Revenge. Statek E S Armadillo. Kapitan Dawid Michikow. Data czternastego listopada dwa tysiące trzysta dwudziesty. Dzień pierwszy. Wyruszenie w nieznane. Badger's Revenge zniknął z radaru w systemie M jeden zero jeden jeden dwa. Dowództwo, nie chcąc stracić momentum ekspansji, oderwało od naszej wspaniałej misji skanowania planet gazowych w M jeden zero zero jeden siedem, żeby sprawdzić, co się wydarzyło. Szczerze myślę, że zbyt blisko podlecili do jakiejś planety i grawitacja zrobiła swoje. Dziś wyruszamy w naszą misję ratunkową. Nie mogę się doczekać, aż uratuję tego gnoja. Arogancki dupek, co nie docenia swojej szlachetnej pracy. Na jego miejscu byłbym najszczęśliwszym człowiekiem w kosmosie. Ostatni raz go widziałem z dwa lata temu na pokładzie E S Dragon. Razem trenowaliśmy do dowodzenia własnymi statkami kosmicznymi, ale jego to całkowicie nie jarało. Dla niego to był tylko zawód, normalna praca od ósmej do osiemnastej. Jak ja go znajdę, to nie przestanę mu wypominać tego do końca jego... Ech, nakręciłem się. Mój zespół i ja opuścimy system w niecałe dwie i pół godziny. Nie spodziewam się żadnych problemów z tym zadaniem. Jeśli się postaram, to Armadillo wróci do badania pierdów kosmosu przed Nowym Rokiem. Świeżo zapakowani w prowiant, trochę broni oraz najnowsze roboty od Neokorpu. Przydałby się nowszy silnik kwantowy, ale to bym dostał chyba tylko w przypadku, gdyby odkryto kosmitów. No cóż, nie ma co marudzić. E, koniec transmisji.